Jeszcze przed obejrzeniem tego materiału zapraszam Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, bo to mi pomoże naprawdę w rozwinięciu mojego kanału. Mega dziękuję i zapraszam do oglądania. Sprzeczka pomiędzy Hubson Games a TheVarus. Niestety, ale film, w którym Varus poruszał całą sprawę na temat Hubsona, został usunięty. Ale zacznijmy od początku. Kilka dni temu na kanale TheVarus pojawił się film, w którym to sam autor postanowił omówić rzekomą prawdę co do Hubsona. Poruszył tam on temat jego, a przechodząc do sedna, jego serwera. Hubson, dołączając do administracji groverpg, zaoferował im swoją pomoc oraz po tym wszystkim na jego kanale pojawiły się odcinki z owego serwera. Varus, nagrywając na swój kanał materiał, poruszył temat nieautorskich skryptów oraz paczki, na której bazuje ten serwer. Przechodząc do sedna, było tam omawiane to, że serwer nie jest autorski, a że sam Hubson prawdopodobnie zgarnia hajs za reklamę owego serwera. Dokumentując to rzekomą tezą, jaką jest granie miesiąca w grę MTA oraz posiadanie niewielkiego doświadczenia w tworzeniu serwerów. Powiedział on tam także kilka cierpkich słów, które mogły poruszyć Hubsona, a mianowicie, że pieniądz jest ważniejszy od widza. Ja osobiście uważam, że nie powinno się komuś zaglądać w portfel, aczkolwiek jeżeli nawet właściciele groverpg zapłaciliby za reklamę Hubsonowi, nikogo to nie powinno interesować. Po całym nagraniu Hubson wrzucił odpowiedź na słowa Varusa, lecz niestety, ale na dzień dzisiejszy owy film zniknął już niestety z YouTube'a. Hubson wyjaśnił tam słowa Varusa, które były prawdopodobnie rzucone na wiatr, a samo nagrywanie z tego serwera nie jest z powodu otrzymania gotówki za rzekomą reklamę. Hubson przyznał w owym materiale, że jego doświadczenie odnośnie tworzenia serwerów jest niewielkie i sam nie posiada na tyle czasu, by zdobyć ową wiedzę w tworzeniu serwerów, by móc wystarczająco pomóc chłopakom przy tworzeniu tego serwera. Mimo wszystko wyjaśnił on tam także, że odcinki będą się dalej pojawiały z tego serwera i nie ma zamiaru przestać nagrywać z groverpg, no bo on po prostu mu się podoba. Hubson dosyć niedawno przerzucił się na platformę MTA i z jego pomocą ta cudna gra może uzyskać kilkuset nowych graczy. Mimo wszystko powinniśmy się z tego cieszyć, bo dzięki niemu nasza społeczność może się jeszcze bardziej rozwinąć. Modern MTA. Od niedawna moje zainteresowanie co do tego projektu naprawdę wzrosło. Jest to kolejny projekt na scenie MTA, lecz nie tak zwyczajny jak 90% powstających obecnie serwerów. Od dłuższego czasu przykułem swoją uwagę co do tego serwera. Istnienie serwera ma miejsce już prawie od 2 miesięcy, gdzie chłopaki przez ten okres zrobili już naprawdę kawał dobrej roboty. Teraz na ekranie widzicie postępy prac nad serwerem, które są na dzień dzisiejszy. Zapraszamy do śledzenia poczynań tego projektu.
Story jest RPG, czyli mój serwer, który wystartował już kilka dni temu, a na chwilę obecną trzymamy się w statystykach online prawie 40 graczy. Jak na tego typu serwer nie jest naprawdę źle, a same zasoby z dnia na dzień są coraz to bardziej aktualizowane. Jeżeli jeszcze u mnie nie zagrałeś, to zapraszam cię gorąco na mój serwer, gdzie to IP znajdziesz oczywiście w opisie. Ode mnie w tym materiale to byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli zostawicie pod tym materiałem 50 łapeczek w górę, ja zabiorę się za nagrywanie kolejnego materiału. Tyle ode mnie, trzymajcie się i cześć.